Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie do tego niesamowitego odcineczka. Zamknę może jeszcze drzwi, żeby mi się nie wpierdzielali z rodzinki.
They have the numbers, but we have the skill. Stay focused and you'll both come home.
No, misyjka taka bardzo prościutka, zabij dwudziestu wrogów z P M-ów. Będziemy napierdzielać jak silverki z P dziewięćdziesiąt, ale mam tutaj niesamowitego gracza e-sportowego, który robi niesamowite frag movie, link w opisie oczywiście. Marcelek, kochanie, przywitaj się.
To ja jestem. A, y, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Martial. Y, zapraszam do tego jakże dobrego i sławnego youtubera Lamparupa do zasubskrybowania. O nie, ten U S P bez tłumika to nie jest dobry pomysł.
Um, czy ja właśnie dostałem w głowę przez smoka z P dwa tysiące, P dwieście pięćdziesiąt, gdy skakałem?
Nara. Dobra.
Oj, dupa mnie boli.
Szybka misyjka.
Czekaj, bo mnie szczypie dupa, ja. Łup!
E, dobra, ty dedas. Chyba vent. Double, double.
Making progress, but they are not giving up yet.
Nice.
Uuu, proszę państwa.
Chociaż, cho, chociaż na boty coś robi.
Wepa, chłopie, a w łeb chcesz?
<laughs> No co? Trzeba,
Chociaż ja bardzo tutaj robię, Mareczku.
trzeba coś, wiesz, poświrować. Wyszli.
Akwarium! No kurde!
Przez ścianę? Dobra.
Ja chciałem dupę umyć.
Hope you two are ready.
Co ty gadasz? Lampa, co się stało z twoją kosą?
A co się stało swoją?
Z moją? Tak długo ją miałem, że wytradowałem się z Falcona na default knife'a, a co? Jak tam u ciebie?
A ja też, tylko że Factory nie mam. Flow zero zero jeden.
O. Wyszli. Nice. Controla player.
Nice. Ja sobie podczas nagrywania tego odcinka kanapkę wpierdolam.
Palą się. Aqua. Aqua. Side. Side i double. Double był.
Aaaa! Srenia!
Ja pierd...
No co? Ja się chowam.
Ej, znajduję okno. Znaczy nie okno, tylko rampę, powoliłem się.
O Jezus Maria, małe drzwi, małe drzwi! Idę się na nogi leczyć.
Na ręce też. <laughs> No nie mogę.
Ja to robię.
Zdechłem.
Co?
Zapomniałem, że mam pięćdziesiąt H P. No co, boty są lepsze od nas.
Supposed to come home alive. That's an order.
Na farcie.
O kurde.
Mm.
No ale masz szybkie okulary. Kryję rampę. Co ty robisz?
No i ciul, masz trzydzieści H P.
Trzydzieści. Mamy to! Widzowie. Łapka w górę.
Patrz, gdzie ja jestem.
Gdzie? Nie widzę cię. O, wentach. Pana Marka muszę zabić.
Tak, przebiegają.
Wyszli, wyszli, wyszli mi, no gdzie ty jesteś? Nie no, ty trolujesz. Trolujesz. Ja mam pytanie.
Nie zauważyłem ich.
Stoisz w wentach?
The people put their faith in us.
Nie, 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 nie.
We can't let them down.
Nie zostawię tak tego. Stoisz w wentach. Nie dam rady z tobą.
Nie zauważyłem ich, no.
Widzicie, kurwa, takie nagrywki z nim, no.
O!
<laughs> Nie umiesz dać dwóch tap.
Nie, dobra, ja już. Nie ma.
To jest hit, jak ty to robisz, no.
Lepszy jestem, no. Ja ci pokażę coś. Ja tu mogę! Ja tu z kozą siedzę!
O, duże drzwi będzie dwóch. Cofać!
Jeden ramp.
Wenty.
Chłop do Feniksa cofnął, a nie.
Don't get cocky. The battle isn't over yet.
Nice.
Jest sani.
Jednak coś potrafisz.
No chłopie, pal gumę, bot cię zabija.
Ulecz się. To ty masz osiemdziesiąt, dobra. Rampa! Dużo. Mareczek się spadł.
Małe będziesz miał. O!
<laughs> Co to było?
Wystraszyłem się go.
Ej, nie ma nic u mnie.
Anybody like that? They don't have a chance in hell.
Brawo!
Ty to musisz na odcinku zobaczyć.
<laughs> Mówisz? <laughs> Zależy, czy to wleci na YouTube'a.
Leci, wleci. O!
Rampa, nic nie słyszę.
Jeszcze dwóch. Jeden maloła. O.
Nie, to nie mogę.
<laughs>
Hope you're ready, operators.
Tusiak z niego. Idę rampy znowu. Nie no, ty się walasz z zera jak zawsze, no. Nie da się tam nagrywać. Nie robię więcej tego. Pierdolisz mnie jak gram, no.
Przed nagrywaniem po powiedział, że robimy dwie misje, że jeszcze Vertigo będzie grane.
Rampa.
Małe drzwi będziesz miał wciul dużo.
Ale to dla żartu było, no wiesz, nabić oglądał.
Cześć, że ja hopa zabiłem, nawet nie chcąc go zabijać.
O! Albo nie, nie powiem tego. Rampa. Rampa nadal. Last rampa.
Jaka zaś rampa?
Był rampa.
Jaka rampa?
Czekam. Czekam na niego.
Jaka rampa?
No zajcie już jest.
Let's keep the momentum going.
Ej, na rampie był, oszukał mnie.
Wentem zszedł. On zrobi obiegówę przez całą mapę, żeby wentem zejść. Czaisz?
Ty wszyscy rampa.
Wierzę ci od razu, bo tu nic nie ma.
Niepotrzebne molo.
O Jezus Maria!
Twoje molo mnie nie bije. Mm, cofnęli do wentów. Cofnęli.
Keep up the good work.
No jest.
Amazing.
Amazing.
Nie, misklik.
Co ty robisz, Maciek?
Mareczku, coś ty zrobił.
Ej, znowu, znowu rampa.
Cii.
O nie, dlaczego ty się palisz? Ale on jest... Lepszy tap od siebie daje, ty. Nie wiem, to był taki żarcik. Site już, słyszysz.
Keep it up.
Magi. <laughs>
O, wygrałeś to.
No to myślę, że...
Ale co ty... Nie.
O!
O. Daj flesza, szybko.
Małe.
Nie, dlaczego? Dlaczego? Ja z trzech z molo zabiłem, no.
Just gotta hold on a little longer.
Dobra. Teraz niech nie zdechną z molo.
Mhm. Dobra. Możemy powrócić.
Czysty rampa. Calvin, Calvin Graham strollował.
Yeah, that's how it's done.
Zabił się we własnym molo.
Nie mam wracać, kurwa! Zapomniałem!
<laughs> Co ty robisz? Nie. Nie mogę. <laughs> Ej, łap strzykawkę.
Ja nie żyję. No dobre.
Żyjesz.
Serio?
Kończymy to.
The Coalition Task Force will
<laughs>
No jest.
never bow to terror.
Ten co zjarał jeszcze dwóch na farcie.
Dobra. To co? Kolejna mapka. Vertigo na szybko. Zatrzymaj nagrywanie. Widzimy się po cięciu.
Ale ty mi nie będziesz mówić, co ja robię, dobra. Nie tniemy nic, e, robimy wszystko naraz, bo cięcie to jest dla fucking noobów.
Widzimy.
Nie no dobra, ja ja sobie robię. To jest...
Pamiętam i to jak dziś. Poznaliśmy się na Kontynentalu.
Operators, the world's counting on you.
Nagrywaj, nagrywaj.
No pressure.
A to już live. Witam wszystkich.
<laughs>
Pogrążyłem się, śmieciu.
Obsraniec. <laughs> Dobra.
Ej, bo ja dostaję hity, no.
Ja mam taktykę, jak to zrobisz, poradnik robiłem. Okej? Mówiłem, że tu będzie smoke.
A, no tak.
Zabijamy trzech, z dwóch zostawiamy. O kurde, dobra! Zostaw ich, zostaw ich, zostaw ich! Daj mu podejść.
Dlaczego?
Bo musimy bronią od Tero zabić. No.
Oj, Maciek, Maciek. Bo ci dam.
No i dwóm ludziom musisz dać dojść, wiesz?
Nie będę nikomu dawał dojść.
<laughs>
Oni już ci idą?
O Jezu! Zabiłem. Leczę się. No ale zabij! Obsraniec! Weź na tego maka od niego.
Remember your training and you'll both make it out of there.
Jeden przychodzi od C T z tej pompy, kurwa, przez całego sajta. Up, kurwa, up. Tam ci pużyją, nie mogę, kurwa, co to było? Dobra, dobra. Idź poćwicz, poćwicz.
Podać statę na Red Bull Flicku? <laughs> Nie zabijaj, daj im pod...
Daj, ja daję, daję podejść, daję podejść, no.
Walę fikoła na krześle i to nagrywam.
Co?
<laughs> Walę fikoła na krześle.
Nie no, hop, mają bota.
Stay sharp. It's showtime.
It's showtime.
No, słuchaj mnie.
Jak to showtime, to trzeba na głośno, no. Zobacz. Użyk bez tłumika. Ja cię kręcę, jak to dziwnie wygląda bez skina, to jest hit.
Weź Negewa.
Idą.
O kurwa.
Daj im wejść. Co ty robisz?
Okej. No daj im wejść.
Zabijesz ich.
Nie pikuj już.
Co ty robisz? Co jest, że trolujesz? Ulecz się. Nie, no on mi troluje. Patrzysz C T to za to, co zrobiłeś.
Będę ich obijał.
Idą.
Fajnie.
Nie no.
Jeszcze jeden sody. W dupie jestem. Jezus Maria, babcia!
Keep up the good work.
Ale ja nagrywam! Babcia, coś ty zrobiła, babciu. Babciu, coś ty zrobiła, babciu, babciu. Patrz, co ja robię.
Ty się dajesz obijać przez strefę, no. Ej, idziemy potem Danger Zone'a nagrać sobie? Takiego for fun? Dawaj.
Możesz się zamknąć?
Tylko musimy wygrać. Co? Na filmie będzie. <laughs> Nie, nie mogę, kurde. O, to jak już będę sławny, to chciałbym pozdrowić Draxona. Chciałem pozdrowić Draxona, cały Team Rocket Rabbit
O. O.
i,
Ale słodziutko. Mojego ulubionego youtubera.
i mamę. Na pewno nie lampę.
Wal gumę, dobra, nie, nie wrzucam tego na YouTube'a.
Nie, sorry! Za to... Maciek, nie obrażaj się. I Aparcika, ale jest toksikiem. Chciałem jeszcze, chciałem jeszcze pozdrowić Aparcika, ale jest toksikiem.
Zdechłem. Masz! Daj mi strzykawkę!
Co? Nie mam. Tam, gdzie się wywaliłeś, będziesz miał jak. A ty użyłeś. <laughs>
Bym ci kałacha przyniósł, obsrańcu.
Pa, ej, lampa, oni rzucają lepsze smoki od ciebie.
Kurde, babcia mi gada, nie mogę z tego.
Efle...
No ile ja mam do niego strzelać? Tam kałach leży.
Jaki co? Jaki piruet? On ograł mnie, ej, co? On zrobił piruet, żeby głowy nie dostać. Pierwszy raz widziałem taką zagrywkę.
Work together, and you both will survive this.
<laughs> Masz to nagrane? Ej, bot, bot nam strolował mecz. Ej, pierwszy raz widziałem taką zagrywkę, czaisz to.
Nie mogę, kurwa. Zaawansowane boty, kurwa. Dobra, ja, daj im wejść, daj im wejść.
Ej, ale...
Ustaw się tak jak ja, z tyłu. Jak wciul defense.
Mówię im wciul defense, a on se wchodzi. No we, opy. Daj im wejść.
Idę po Glocka.
Yes, that's how it's done.
No.
Chcieliś mi fraga zabrać.
Dobra, kieruję cię. E, tam się zamknij.
Trolujesz. Co? Fleszuję.
pięćdziesiąt H P mniej ma, jeden. Leży. Mamy bombę.
Mid zapewne.
Nie, kutasi. Ja to jednak profesjonalnym graczem jestem w tę grę. Ciii.
Ulecz się, proszę.
Keep fighting like that, and they don't have a chance in hell.
Już myślałem, że zdechnę. Ty się lepiej lecz na nogi, obsrańcu.
Ty się na ręce.
Obsraniec.
Ej, nie wiem, gdzie jest mój medishot. Oddaj mi, oddaj mi. Daj mi się uleczyć szybko.
O Jezus Maria, w biegu trafiłem.
Fleszuję. O nie, fleszuję. Fleszuję. Mareczku.
Zabrał mi kałacha. Co ja zrobiłem w tej rundzie, ty? Daj im wejść głębiej w sajta.
Nie. Schody. Patrz mi daje, zajmę się tym minus. Side. Dlaczego nie piknąłeś?
Playtime's over.
Bo chciałem im dać ci wejść.
This is for real.
Fucking noob.
Tu były. Tu byli.
Czemu nie powiedziałeś? Bym piknął wtedy.
Minimapa?
Po co to komu? Daj im dojść.
Daj im wejść.
Już mam loła.
Eee. Czekaj, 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 czekaj!
Making progress, but they are not giving up yet.
Nie ucieknie.
Jezus Maria, my to jednak brutale.
<laughs> Nie no, kryj schody. Co ty robisz?
Po co schody? Po, po co to komu? Fleszuję dołem.
On z pompy na daleko bije, co jest?
O Jezu, trzech!
Looks like you two are having fun. Well, stay focused. We have a war to win.
Ej, tego się nie spodziewałem, okej? Że ich tak trzech będzie, ty. Polecieli w trzech.
Patrz mi da. Patrz mi da.
Ta, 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 patrzę.
We, schody, trzech, czterech. Rzuć najda.
Fleszuję.
Zabij, proszę.
Let's keep the momentum going.
Ale jestem prostem w tę grę! Py. Jestem zajebisty w ta gierka komputerowa.
Medishota mi zabrałeś, daj, bo mam sześćdziesiąt. Dobra, molo.
Ale to oni rzucili.
Tak. Wyszli. Dwóch.
Jeszcze jeden flash lanowy. Ty! Ej, może takie flesze będę na meczu rzucać? O, mid będzie.
Zapraszam.
Looks like you found a rhythm.
Kolejny skok robił, ty.
Jaki piruet.
Wiesz, że ta zagrywka działa.
Lecimy. Oddawać mi kałacha, ty.
Mid. Wszyscy. Nie zdziw się, jak wyjdą po desce. O!
Mid, dobra.
Kuta banili, tak?
Dobra, oni mnie dojeżdżali. <clears throat>
Work as a team. It's the only way to survive.
Jeden mid. Tylko jeden. Powiedziałeś wszyscy mid.
Bo kuta banili na schodach.
Hmm.
Ani jednego kroczku żeś nie usłyszał i powiedziałeś, że to jest mit, tak?
Nie, było nam idzie z kroki.
Daj im troszeczkę wejść.
Okej.
Teraz im dajesz wejść, dajemy mi wejść. O, teraz już możemy zabijać na spokojnie. No jest z nimi, z nimi. <clears throat> Ty czekaj, jak ten flash był? Rzucałem go w taki sposób? Jak myślisz, to jest dobry flash? Coś takiego.
Ja mam...
Ale pa, jak coś takiego rzucam, widzisz?
Nie. Znaczy nie wiem.
Nie, pa, od tego się odbija i wybucha gdzieś tu w powietrzu. O, idą.
Keep the pressure on. It's almost over.
Jezus Maria, ale ich robimy. Ej, teraz to trzeba wygrać, wypadałoby.
W końcu?
No.
Też mam taką nadzieję.
O kurde, oni zdechną z tym mołotowym. Aż mi gra laguje.
Zgasili się.
Trzy. Jeszcze jeden taki flash.
Nie wyjdą przez smoka.
<laughs> Daj mu wejść teraz. Schody jest. Schody.
They're turning the tide.
Schody jest, schody.
No chciałem, żebyś se odszedł, żebym mógł sobie kałacha wziąć.
A ja mam.
Dobra.
Ty masz softyna marnego.
Ja ci pokażę, co ja z tym robię. Czekaj. Patrz, co ja robię, patrz, co ja robię. Tu mam Galila. I teraz patrz, co ja robię. Oni się tego nie spodziewają, zawału dostaną. Pa, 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 jak idą. Co to za flash?
Stay focused. You're doing great.
Co to był za flash?
Taki, żebyś się pytał.
Nie, pal gumie, chłopie, ty, ja.
Idź, patrz mi do.
Jakiego mida? Patrz, co ja tu robię, patrz, co ja robię, patrz, co ja robię tutaj.
Maciej.
No. Poki Night!
The two of you are doing great.
Pa, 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 jak ja dobry jestem z tego. No.
Właśnie widzę. Ty, cztery fragi, wygrywamy to. Mamy to, ludziska. Lampa.
Doing great.
Ja, robimy to, robimy.
<laughs> No nie, dlaczego?
<laughs> Ja, robimy.
Uciekł.
Tchórz jeden.
Brawo. Daj nejda na schody, a nie patrzysz mi do.
Operators like you, the Phoenix will never have a chance.
G G. Yy, dzięki za oglądanie.
Essa. Ja się tu żegnam, obstrańcu. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodoba albo nie. Mam to w dupie. Nie no, może tak na poważnie. Kocham was ponad życie. Zostawcie subika, łapka w górę.
Nara.
I wbijcie Martialowi na kanał.
Bijcie do Martiala.
Nie zostawiajcie subika i nie zostawiajcie mu lajka.
Dobra.
Ale nie musicie zostawić.
Dobra, ja lecę. Nara.
Nara.